Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Parę dni po wpuszczeniu rybek nowych z giełdy. Wszystko jest ok, ryby żyją, mają się dobrze. Jak widać, pływają żwawo. Dzisiaj nakarmię je robaczkami mrożonymi. Już mam je rozmrożone w szklance z wodą i wlejemy. Ryby szamają od razu. Chyba zadowolone. Zmian jakichś nie ma u mnie w akwarium, <laughs> no bo teraz nie ma co się za bardzo zmieniać. Rośliny rosną pomalutku. Cisza, spokój. Zwykły low-tech. <laughs> Z rośliniakiem fajna sprawa była, co prawda, bo zdecydowanie ładnie wyglądał, jak te rośliny puchły w oczach. I co tydzień, co dwa można było robić koszyki i wtedy sprzedawać u siebie w sklepie. Ale no czas niestety na co nie pozwalał, za dużo czasu pobierały. Za dużo czasu pobierało mm, ogarnianie tego zbiornika. Teraz już sklepu nie mam, roślin mi się nie chce sprzedawać, więc jest low-tech. Tam na dole krewetki. Trzy kostki rozeszły się, mrożonki w momencie. I tak wygląda bezobsługowe akwarium. Czy bezobsługowe w cudzysłowie, no bo co jakiś czas jednak będę musiał wkładać tam łapska i coś, coś wygrzebać. Podmianę chociażby zrobić, no ale, ale to już nie jest tyle pracy, co przy roślinnym akwarium. Jeszcze nie mogę doczekać, aż te bocje podrosną do większych rozmiarów. Lubię bocje. Tu jeszcze ich nie miałem.
Te skalarki to po prostu mistrzostwo świata, tak mi się podobają. Te ciemniejsze, nie te tu po lewej, tylko te. Cztery sztuki jest takich. Ciekawe, czy po restarcie znowu ancitrusy będą mi się mnożyć tak jak wcześniej. Że co chwilę składało ikrę. Się okaże, wyjdzie w praniu. I co, chyba wystarczy na dziś. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam wszystkiego dobrego. No i do następnego piątka.